Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a dziś ze mną jest Bertbert, Yoshella i Ren.
Hejka.
Dobry.
I dzisiaj policjanci kontra złodzieje w GTA Online.
<laughs> Hello. Ej, nie dałeś,
Szybka autopromocja. Pewnie wiecie, że wystartował już sklep, ale czy wiecie o tym, że możecie modyfikować każdy wzór? Zobaczcie sami, wchodzicie na dany produkt, obojętnie co chcecie, worek, bluzę, czy na przykład koszulkę. Na przykładzie koszulki. Proszę bardzo, ołóweczek, personalizacja. Okej, dla mnie ten wzór na przykład jest za duży, powiedzmy. Mogę go pomniejszyć, mogę go zrobić pod kątem. Co więcej, powiedzmy na plecach chciałbym mieć swój nick. No to proszę bardzo, no to robimy. Mogę zmienić na przykład czcionkę. Załóżmy na jakąś inną. Proszę bardzo. Na prawej ręce, no i z przodu tak. Ewentualnie zawsze mogę dorzucić jeszcze drugi wzór w tym samym miejscu. Załóżmy dokładnie ten sam. O. Także miłej zabawy. Link w opisie.
nie dałeś mi mojej sekundy na przywitanie się, naprawdę.
Zastanawiałam się... Właśnie, zastanawiałam się, kto się przywita w ogóle.
No bo ja mam czasu 10 sekund, ile można czekać? Słuchajcie, dobra, lecimy z
No. Najpierw
Ile nawet.
tematem. Napad na bank robimy, znaczy ktoś robi.
rozpoczynasz tak długo, ale...
Ja mówię, jakie 10 sekund?
No.
Halo.
Nawet sekundy nie stałem.
Napad na bank lecimy, słuchajcie, ktoś będzie napadał, reszta go goni i zobaczymy, komu się uda uciec, a komu nie, a kto zostanie złapany. Zobaczmy, pierwszy ucieka Bertbert!
Pamiętam, mam dobrą kartotekę.
O
Mam dobrą
<laughs>
nie.
Oczywiście.
kartotekę w napadach na bank.
Dobra, słuchajcie, nie złapiecie mnie, to w ogóle...
Szczerze.
Aha, no ja na pewno cię nie złapię. Ja cię nawet nie dotknę.
Dobra, okej, no to słyszeliście?
Ja to nawet nie będę się starał.
Full focus. Full focus.
Paweł, masz fajne okulary.
Dziękuję.
Jaki full focus? Chyba Ford Focus.
Ford Focus na
<laughs>
Akurat uciekam Subaru, no.
Bertberta.
Nie.
Dobra, uwaga, papa, stoi tam, stoi tam!
Gdzie on jest?
Napad robi!
Gdzie?
Napad robi!
Tam jest, faktycznie.
Zatrzymaj się, FBI!
Pojechał w lewo.
Znaczy, policja!
Jakie FBI, co pan?
Napad to on już zrobił.
Ale nie we mnie. No i parówy.
Co wy robicie? Tak się nie robi!
Dobra, dobra, przeszkadzajcie tam sobie, przeszkadzajcie tam sobie, bardzo mi to pomaga.
<laughs>
Zatrzymaj się, Bertbert, wypadł ci batonik!
Super, super zrozumienie. Super zrozumienie generalne.
Ej, tu jeszcze boty wam pomagają.
Tak, oczywiście, jeszcze boty są.
Oczywiście. Dlatego ja...
Czekaj, Berber, bo kontent ucieka.
Nie we mnie. No nie we mnie, parówo. Znowu we mnie wjechał.
Serio?
No nie ja, tylko... No rany, wcześniej Ren, dziękuję, Yoshella.
Bo mnie jakaś BMA za...
Jakbyś nie mogła pojechać kurczę bardziej w lewo, żebym się
Sorry. Sorry.
A ty nie mogłeś pojechać bardziej w
zmieścił.
Dużo o mnie mówisz.
prawo?
Nie mogłem, jechałem na maksa już.
<laughs>
Ała.
O, masakra. I weźcie I z kim ja tutaj współpracuję, się pytam.
Odejdź, odsuń się no!
Zatrzymajcie go dokładnie!
No niech się ten bot odsunie.
Blokada, blokada!
One wam kurde pomagają.
No co jest z tym botem?
Załóżcie blokadę na koło!
Ła?
Blokadę na szyję!
Ren, pomóc ci? Na szyję?
Nie.
To nie chyba. Co jest nie tak z moim samochodem?
Jeszcze nie.
Ej, słuchajcie, policjanci,
Ty, jaki on szybki jest.
Ja raczej grawitacji.
blokujcie ich tak. Blokujcie ich.
A, ja się zgubiłam już.
Panie Berber,
Ty, normalnie on ma 4 punkty już. W ogóle jeszcze nawet do niego nie dojechałem, nie?
musimy negocjować stosunki tutaj do zatrzymania się.
Już 5. No słuchaj, Paweł, jesteś zbyt wolny.
Masakra. No nie, po prostu wszyscy we mnie wjeżdżają.
No bo ty głupie!
No we mnie też spokojnie.
Masakra. Ej, normalnie nie jestem w stanie go dogonić.
A już sobie tak nie słodź, panie Paweł.
<laughs>
Że wszyscy w ciebie wjeżdżają. No ha.
O, o.
Teraz ja w ciebie wjadę, zobaczysz.
Stój, Bert, Bercie, ty!
No, jak chcę tam wjechać?
Blokada! Już jestem! Blokuję,
No
A, to nie jest drugie wejście,
blokuję, blokuję.
Paweł, jak chcę tam
Gdzie ty, Ren,
tylko zejście na dół.
wjechać?
To żeś
pojechałeś, chłopie, typie?
Ja?
poblokował.
Pojechałem zablokować drugie wejście.
Ja cię kręcę normalnie.
Dobrze, Paweł, dobrze.
Bertbert, wracaj tutaj.
Nie, nie
No masakra.
I nie zostało...
starasz się, Paweł,
Całe 3 minuty mu
Ej, wy
nie starasz się.
zostały.
Bertbert, poczekaj.
ewidentnie jesteście ode mnie szybsi, jak tak jedziecie na wprost.
No i czemu się zatrzymujesz na światłach?
Dobra.
<laughs>
Ała.
Dobra, blokada, blokada.
Nie wpychaj go, Paweł.
No nie, no wypchnąłeś go!
O nie. Wyszedłeś z sprawy, to ty go wypchałeś właśnie.
Co jest?
<laughs>
Ja stałem bokiem.
No gdzie się ryjesz?
Ja stałem bokiem przecież. Nie mógł wyjechać, ktoś go uderzył w tyłek.
Ja byłem ten
Albo
A, weź.
trzeci w tej sytuacji.
Yoshella, albo Ren go uderzył.
Dobrze, dobrze.
Ły, ły. No co jest? No i nie mogę nic.
Kłótnia w ekipie, dobrze, dobrze.
Masakra, nie no, bez jaj, po prostu.
<laughs>
Zero
Nic nie mogę zrobić.
Słuchajcie, ja potrzebuję tych
wsparcie, przez
Gdzie ja się
pieniędzy,
radio, ej, wsparcie, wsparcie!
zrespiłam?
Szybko!
Ja tych pieniędzy bardzo potrzebuję.
Nie wierzę.
Zostawcie mnie, proszę.
Tak to działa?
Ja,
Ej, w sporcie i oni jadą od razu.
Powiem wam tak. Nie wciskajcie F. Za żadne skarby.
Wsparcie na główną ulicę, wsparcie na główną ulicę, zaparcie mam!
Za żadne skarby nie wciskajcie F.
A czemu?
Oho.
Ech, bo się zespiłam 10 km od was.
Aha.
Z drugiej strony jeźdź, no co ty, po co za nim? Ja nie mogę, chłopie!
A ty po co?
Ren!
Po co na co?
Otoczyć, z drugiej strony mu zajedź drogę, a ty, czy czekasz, ej.
Jestem szybszy.
Ja nie mogę, dobra. Słuchajcie, jak gdzieś wjeżdża, to musimy z drugiej strony mu zajechać drogę.
O nie.
No tak.
O nie, odejdź, odejdź.
Dlatego nie zrobiłeś.
Patrzcie po prostu, którędy on jedzie, nie?
<laughs>
Co za bot!
No to patrz, gdzie jedzie.
Nie starasz się, nie starasz się.
O, co ty, bot mu zajechał drogę. No brawo, no i boty tak potrafią, no.
No zajechał mi drogę.
Gdzie? Gdzie się ryjesz, co?
No nie.
No
Stop!
No nie, no, <laughs> wywalaj stąd.
halo!
Stop!
Gdzie? Gdzie? No halo!
Blokada! Ty, jak mi przejechał!
No i przepchnął cię. Jak cię przepchnął?
Uciekam, uciekam, uciekam.
Oj, słabo stoisz.
Słaby tyłek mam normalnie.
Słabo stoisz
No widać, że jesteś słaby,
Za
oponami na ziemi.
no.
mało ziemniaków na ten.
<laughs>
Nawrzucałem sobie tam.
Pamiętaj, Paweł, masa, potem masa.
Ja,
Masa, potem masa? Aha. To chyba tak nie działa.
Oj.
Pyk! Zatrzymany! Stój!
Bardzo dobre.
Bertbert, wysiadaj!
Nie no, guys.
Ręce do góry, nogi w dół!
Stój, Rudy z CSI Miami.
Dobrze,
No i dobrze, siedź
Nie.
jest, utknął.
tam.
<laughs> Chyba sam
Patrzcie, nie
Siedź tam.
pewnie wyjedzie.
zrobi tego chyba. 50 sekund mu zostało i teraz mu ujmie ileś czasu. 30 sekund mu ujęło.
20 chyba.
Dobra, powiedz, że daleko się zespiłeś od punktu.
I gdzie się zrespił? Na drugim końcu mapy.
No nie, no serio dalej. Dobra.
Tam, gdzie ja się wtedy
O,
Nie uda mi się.
zrespiłam.
dobra, szybko zatrzymajcie go, bo pewnie daleko ma do punktu. Albo bardzo blisko, nie wiem.
Nie wiem.
Nie, właśnie daleko zrespiło mnie dosłownie.
Widzisz, tak nie wierzył ten Paweł.
Czyli tam, gdzie nie.
Wystarczyła jedna akcja po prostu.
Wow!
No nie.
Gdzie się ryjesz?
Zatrzymać go, zatrzymać!
Dobra, już tego nie zrobię.
Ja
8 sekund!
Wystarczyła jedna akcja.
zatrzymałam! Zatrzymałam go!
7, 6, 5, 4, 3, 2,
Jeszcze do nie!
No byłem dosłownie przy punkcie, no.
1, 0, jest!
<laughs>
Przykro mi.
Co za syf.
Jedna
Dzięki Gro
Okej.
akcja.
za wsparcie twoje, żeby tak
Przykro mi.
O.
dobrze szło.
Kurczę, dobra. Udało się.
Ech, mam nadzieję, że teraz, znaczy, że ja w ogóle nie będę, bo
Łapeczka podobało mi się.
To za skam.
Ja też będę stukany.
Teraz zobaczymy, kto będzie teraz uciekał.
ja po prostu, jeżeli ja kiedykolwiek tutaj w tym teraz będę, to ja będę mieć po prostu załamkę.
Będę miał auto do wyklepania.
Chyba... Nie, jestem policjantem, tak?
Jak to załam? Oho.
Ja jak będę
Też policjantem.
Ren?
Też jestem policjantem.
przestępcą, to będę po prostu będę wam się poddawać, bo nie ma innej opcji.
Czyli Ren.
Nie poddawaj się, Yoshi, never gonna give you up.
Nie znam Chili Rena.
Nie, mega ciężko było teraz zatrzymać Bertberta.
Czyli Ren?
O mały włos,
Chili Rena nie znam.
Po prostu jesteś bardzo pikantny.
aby nie uciekł nam.
Nie, bo wy mnie tam wkopaliście w
<laughs>
Dlaczego czyli Ren?
Tak, właśnie, ja tak cię...
ten płot tam, nie? A to był tuż obok tego był punkt.
Tak?
Ostatni, no.
Okej.
Ech.
Ale tak przywaliłem, że tak śmiesznie wleciałeś tam, wiesz, w ten żywopłot.
No właśnie, żeś mnie zablokował w ostatniej chwili, no.
Czyli Ren.
Chili Ren, nie ma kogoś takiego.
Jest.
Dobra, Bertbert, jedź, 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 zatrzymaj Rena, szybko!
Dobra. Dajcie mi tego.
0 punktów! Zaraz ci usuniemy to.
No mam już jeden.
No nie zdążyłam!
No Yoshi!
No gdzie się ryjesz? No co, ja tu byłam pierwsza.
Stop! Zatrzymaj się! Bilet do kontroli.
Tylko wtedy, gdy będzie mi to pasować. Po co mi bilet do kierowania autem, skoro jadę
Dobra, trzeba go trochę otoczyć.
Tak?
autem, a nie autobusem?
No potrzebujesz bilet przecież. O, policja, strzelaj do niego, strzelaj!
Strzelają do niego.
Ale Bertbert stukasz.
Jo.
No i bardzo dobrze, o to chodzi. Dobra, blokada, trzymam go. Nie, nie raszować, nie uderzajcie, nie uderzajcie.
Chyba.
Trzymamy, trzymamy.
<laughs> Dzięki.
Yoshi z drugiej strony go, bo on przyjedzie
Ale ja nie
Z drugiej strony.
zaraz.
mogę teraz dojechać.
Dzięki.
Nie.
Dzięki.
No jak nie możesz otoczyć tam, trzeba otoczyć ich!
Jak przyjechałam, to byłam z drugiej strony, więc...
Co byłaś z drugiej strony?
Ale dzięki.
Nieładnie tak.
Gdzie? Tu nie ma tu wjazdu.
On chce tu skręcić bardzo.
No wiem, bo tam nie muszę nic... Nieprawda.
Dobra, czekaj, blokuj, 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 blokuj.
Tylko żartowałem.
Blokada, blokada. Nie ma tu, nigdzie nie pojedziesz.
Gdzie?
Nie ma.
Nie ma.
Jesteście jacyś nie wyżyć?
<laughs>
Stop! No blokuj, blokuj, Berber!
Blokuj go.
Dobrze, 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 pa, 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 pa! Czekaj, nie! Uciekł obóz jeden!
No i wjechał.
Oho.
Nie wyjedzie, blokujcie, blokujcie!
Tutaj.
Boty, róbcie wszystko!
Ty ile botów się tu w ogóle zjechało?
Boty.
No totalnie, jak nigdy.
No gdzie się ryjesz?
Masakra.
Ej, dobra, czyli to jest dobra taktyka.
Dobra.
Czyli to jest dobra taktyka, żeby kurde przytrzymać w jednym miejscu, żeby botów się zjechało więcej.
Dobra, strzelajcie do niego.
Dobra, uszczelcie, uszczelcie go, uszczelcie go, szybko!
Nie wyjedziesz stamtąd.
Dobra, dobra, jadę, jadę.
Dobra, Paweł, gazu, gazu, gazu.
Kurde, na wstecznym jedzie jak złomek, kurde.
Dobra, dobra, jadę, jadę, dobra.
No i boty mnie zablokowały, no masakra.
W ogóle w komentarzach napiszcie, jak myślicie, kto wygra. Stop!
Dopiero trzeci punkt.
Teraz nagle tryhardujesz?
<laughs>
Dobrze.
W końcu?
No nie no, tak jakoś wyszło.
To jakoś wyszło?
<laughs>
Aha.
Mhm.
Tak jakoś wyszło. Przy Berbercie była rozgrzewka po prostu. Miał fuksa.
Aha.
To nie.
Takie to buty są.
Nie, hopie! Ej, zaraz mu auto się rozwali chyba.
No i dobrze.
Nie.
To jest bot?
No nie, czemu to auto się tak blokuje?
Tak, to jest bot. Nie, to jest Bertbert.
No to ja jestem.
Okej.
No i czemu wyzywasz Berberta od botów?
Nie, bo nie widziałem niku. Nie widziałem niku na początku.
Chodź tu, Ren. To
Przyjdę, ale jutro.
No nie
Jedź,
zacięło się chyba.
zdążyłem.
jedź, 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 bo już ma 5 punktów łobuz.
5 na 15. A ja się zgubiłam już
Nawet nie
Dobra.
dawno.
połowa.
Szybko jedziemy. Dobijaj, dobijaj go, czekaj, czekaj, już zawrac.
Już, już!
A!
Nie zawracam.
Blokuj go, blokuj, blokuj, niech leży.
To wygląda źle.
Gleba, gleba! Dobra, trzymaj, trzymaj, Joszelka, nie odjeżdżaj, nie odjeżdżaj! O nie, dobra, szybko wracamy. Pościg trwa dalej.
Nie będę lamusem, nie respię się.
Co jest moim samochodzikiem?
Potrzebujemy jakiegoś zaparcia.
Bąbelek driver ucieka.
Ale wiesz, że im bardziej rozwalony samochód, tym wolniejszy go masz?
Dobra, jesteśmy pod komisariatem.
Bierz go!
Dopycham, dopycham, czekaj.
<laughs>
Dopchnięty!
Dobrze, blokada.
<laughs> Na schodach.
Dobra.
No stąd chyba nie wyjedzie.
Czekaj, wyciągnę paluszek.
O nie!
Ha, nie
Dasz radę? Teraz? O, dawaj.
Jaki on ma przepych, to jest.
zrespię się, musicie mnie puścić, bo nie będzie kontentu.
Spokojnie, trzymamy go, trzymamy go. Nie wyjedziesz stąd. To jest komisariat, typie.
Ej, ale ten samochód ma bardzo mocny, bo on mnie przypchnął mnie po prostu, no.
Ściągaj tą... Co jest grane? Wyjechał. Ściągaj tą skarpetę z twarzy.
<laughs>
Nie, bo mi smakuje.
Tak nie wolno. Bo ci się pryszcze
Sel.
O, <laughs> ale cię
zrobią. Ciepło jest.
Czemu mam wrażenie, że tych botów jest więcej niż
bot tam
Przepraszam, Bertbert.
No, zobaczysz, jak będę ja jeździć.
Jerona.
Zobaczysz.
Nie, bo myśmy się tam chyba przytrzymali dłużej i po prostu więcej ich przyjechało.
Wszystko rozwala.
Tak.
No.
zrespiłem?
Dokładnie, w rzeczy samej. Ty, czekaj, ej, Ren, poczekaj, bo ja cię już nie widzę.
Chodź tu.
Ja cię nie... Poczekaj!
Chodź tu, łobuz.
Poczekaj na mnie!
No i myślisz, że co, zbierzesz sobie punkt, co?
30 sekund zostało!
Cię nie złapię.
Wracaj! I tak ci się nie uda, chodź, pobawimy się!
No chodź tu. Ren.
Dawaj, ustrzelę ci oponę. I czemu nie możemy strzelać?
Ale co żeś tak umilkł?
Jak boty mogą strzelać, my nie możemy strzelać, bez sensu.
Co mi tutaj robisz? Halo?
Ja bym chciał swoją wyrzutnię cudowną.
Słyszysz, jak twoje autko się dymi.
Paweł i jego wyrzutnia.
No.
Bierzcie go!
Dobrze.
Za chwilę ja też się będę się tak dobrze bawić jak Ren.
No.
<laughs>
Zdecydowanie tak będzie.
Ja się bardzo dobrze bawię.
Blokada, policja!
Słuchaj, że się bardzo dobrze bawisz. <laughs> Zobaczymy, jak za chwilę będziesz się ze mną
Paluszek pokazuje.
Dawaj, pyk!
znęcał.
Dobra, zatrzymany! Skończyło mu się paliwo. To była akcja, moi drodzy,
Odrobinkę.
Ale mi się
normalnie
Paliwo to
łapki spociły.
cóż za emocje, aż łapka w górę tutaj leci.
O.
Łapka w górę? Nie da się łapki w górę dać.
Tak, znaczy Enter kliknąłem, więc łapa w górę poszła.
To na
Dobra,
Okej, czyli tak.
spacji tylko.
zobaczmy, kto teraz będzie.
Tam spacji? Aha.
Teraz chyba będę, coś tak czuję, że chyba ja.
Ja chcę być, ja chcę być. Chcę mieć to ze sobą już.
Nie, tak, faktycznie jestem policjantem.
No, no.
Joszelka, teraz ty będziesz.
Także powiedziałam, że chcę mieć to ze sobą już.
Dobra.
Także ja nie ściągam tej skarpety, nie wiecie kim ja jestem, więc jest git.
Dobra, nieznana
Więc musimy cię zatrzymać, by się dowiedzieć.
Nie
postać jest w czerwonym samochodzie.
jesteś
Nieznana
Właśnie napadła na bank i
kimkolwiek.
postać.
to prawdopodobnie kobieta.
Jesteś kimkolwiek po prostu.
Kobieta, skąd to wiesz?
No bo ładnie pachniała, powiedział tam ktoś.
To.
No z banku, ten co wąchał.
Dobra, na razie.
Bo żeby wejść do banku, to trzeba być obwąchanym najpierw.
No.
Aha, no tak, w sumie fakt, Iko.
Dziękuję, ktokolwiek Ren.
<laughs>
Dobra, Berber, trzymaj, trzymaj tam, trzymaj, trzymaj!
I nie chcę!
Dobra, rzucaj, rzucaj beretem.
Pamiętaj, że
Ała! Ała, ała, ała!
ma dużo mocniejszy samochód od nas do przepychu.
Zdecydowanie tak. Czerwona rakieta.
Ma więcej koni.
Stój, zatrzymaj się, nie wolno ci!
Możesz mnie zostawić? Dzięki.
Nie.
Ja wam zapłacę wam, co?
<laughs> O, ja.
Zależy ile.
No ale ty...
Zapłać mi tyle, żeby było mnie stać na własne mieszkanie.
O. Dobra, dobra, trzymamy, trzymamy, jest, dobrze!
Gitarka, nie?
Nie, źle, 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 źle!
No ale boty, weźcie stąd je!
No to trudno się zdecydować.
No co mnie... No ja mnie pchnęła normalnie.
No właśnie, LSPD.
Przesuń się! No policjancie, typie!
Ale <laughs>
Ała!
Blokujemy, blokujemy, raszuję, raszuję!
Rush B! O, ała.
Dobra.
totalnie nie wiem, jak nie mogliśmy dogonić Berber.
No właśnie, nie wiem, bo rozbijaliśmy się o siebie na początku.
Nie mam pojęcia.
Za dużo.
Jesteście szybsi.
Dobra, blokada! Otworzyć! Dobra, strzelaj tam, strzelaj, tak! Zenek, Zenek, wal tam,
O matko.
I go
wal tam!
O matko, parówy, no, zostawcie
przejechał.
Ej, bo drzwi mi się otwarły!
mnie.
To niebezpieczne, tak nie wolno!
Ale wstaje chyba.
Możecie mnie zostawić?
Nie, dobra, jednak nie wstaje.
Jerona, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, jadę z botem, jadę z botem!
Dobra, nie dotykaj mnie. To możesz mnie nie dotykać.
Chyba z midem.
Stop! Dobra, blokujcie, blokujcie, dobijajcie!
Co? Co ten chłop na motorze? Jak się przewrócił, to nawet z niego nie spadł.
No ale możecie mnie zostawić, dziękuję.
<laughs> Zatrzymaj, no czekaj, motocyklistę tutaj pcham.
Chcemy tylko znać swoją sekretną tożsamość.
Tak jest.
A, to nie, to ja mogę wam powiedzieć. Nazywam się Pawelina.
Co?
<laughs> Ja myślałem, że
<laughs>
O, żeż ty, normalnie.
kimkolwiek.
Jak co tam wysiadasz? Słyszałam to.
Stop!
Nie chcesz powiedzieć, kim jesteś, to jesteś kimkolwiek.
Joszelka? Przepraszam, ale jedziemy tędy, bo tutaj można drogę zabezpieczyć.
Dobra, dzięki.
Ale już nie
Dobrze,
Zabezpieczyć drogę?
zdążyłem.
Ja tak nie chcę.
tak, rozjaśniłeś mi myślenie w tym momencie.
No, ja zawsze tak...
Trzaśnięcie.
Dobrze, o, pyk.
<laughs>
Tutaj, od lewej, od lewej, od lewej, tam, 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 nie za nią, nie za nią, nie za nią!
Ja trochę przegrywam z grawitacją,
Dobra, dobra. Joszelka, zatrzymaj się, masz 6 punktów, to jest totalnie za dużo.
Nie chcę!
ale to nie wstyd, że się zatrzymasz.
Co jest? Minąłem się z nią!
To było kontrolowane.
Niekontrolowane z mojej strony, chciałaś
Kontrolowany szlak.
Kontrolowane.
powiedzieć.
Kontrolowane właśnie było.
Dobra, czekajcie, pojechała tędy. Dobra, dobrze, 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 dokładnie, tamtędy. Dobra, otoczyć!
O, co tu robisz w
Otaczamy
Ała!
Hollywoodzie?
Ej, ale nie przewracaj mnie, nie jestem żółwik.
opieką bezpośrednio.
Czerwony żółwik byłoby egzotycznie.
Stop! Stop!
Puść mnie.
O nie, nie, nie.
Nie, tędy nie!
Nie, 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 nie.
Na razie.
Ła.
Nie wiem, czy to jest przejazd.
Jak to jest?
<laughs> Bardzo wąski, ale da się.
Dobra. Blokada, blokada, blokujemy, blokujemy! Gdzie wy jesteście?
Właśnie nie wiem, jakoś dziwnie jadą.
Halo! Wsparcie! Halo, wsparcie!
O, on my way.
Blokada, blokada! No nie we mnie, hopie!
<laughs> Ten timing, filmowy timing, nie.
Gdzieś ty? Gdzie cię szkolili?
W Hollywoodzie.
Gdzie cię szkolili, typie?
W Hollywoodzie.
Chyba w Akademii Policyjnej.
No chyba tak.
To też.
Prawdopodobnie tak było. Bez jaju.
Skończyłem z wyróżnieniem Akademii Pana Kleksa.
No nie.
A, to spoko.
Akademia Kleksa? Dobra, uwaga, jestem za tym.
Mówcie mi Aaron.
Za zdrajcusem złodziejem. Przestań!
Dobra, uspokój się, bo cię przewrócę.
<laughs>
No właśnie mnie tutaj, kurczę, prawie jak John Cena przewaliła.
John Cena.
Dobrze, dobrze.
Ała!
Ale się wbiłem.
Trochę bolało.
Jak Zygzak McQueen.
Ale tylko trochę.
Tylko trochę.
Trochę za mało.
John Cena.
John Cena.
Hehe.
Ej, ej, bo ona tam wiedzie.
A to jak cena, to ja nie chcę.
Śmiesznie.
Nie, nie chcę tam.
Blokuj, blokuj, blokuj.
Śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie.
Akurat nie tam nie chcę jechać.
Dobra, blokujemy, blokujemy.
Generalnie to ja cię nawet nie trzymam, bo nie mam tutaj takich opon wyciągniętych do trzymania.
Dobra, trzymamy, trzymamy, trzymamy. Wyciągnij ręce, chwytaj. Łap! No i halo, blokada!
He.
Gdzie ta blokada jest?
No. <laughs>
Jerona.
Generalnie byłeś tak blisko niej, czemu nie złapałeś za jej klamkę od drzwi i nie wsiadłeś do niej do auta?
No właśnie.
No właśnie.
Ja nie wiem, czemu klamki ktoś nie pociągnął. Dobra.
11 punktów! Jest dobrze! <laughs> Na ostatnie
Dobra,
Bardzo dobrze.
6 sekund A.
trzymam, trzymam, trzymam. Nie, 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 nie trzymam!
Czyli finalnie nie dałam wam się złapać tak naprawdę.
Dobra.
No.
Na stałe.
Jak to nie? Patrz, stoisz.
Na stałe nie dałam się wam złapać.
Paliwo ci się skończyło znowu.
Chyba wam.
Dobra, teraz
<laughs> Okej.
Dobra, słuchajcie, ja myślę, że teraz powinna być runda taka luźna.
żeby Richard nie zrobił 15 i gitara.
Luźna?
Także idźcie sobie na pączki.
Zawsze to mówisz.
No dobra.
Nie, tak losowo, na końcu.
To już nie sprzeda.
Luźna guma.
Na końcu odcinka, no to, że tak powiem, najlepiej tak na luzie, nie?
Luźna guma.
No.
No, tak.
Co znaczy luźna guma?
Tak mi się wydaje.
No nie?
A taka sobie taka...
Co? Halo?
Przebita opona, czy jednak za mały, za duży rozmiar?
Taka, że ci wypadnie po prostu.
Dobra, teraz mam skarpetę. Nie wiem, czemu mam skarpety na twarzy.
<laughs> Chyba się zastanowisz nad rozmiarem.
Jest strasznie ciepło, mi się pryszcze zaraz porobią od tego.
Aha.
Bo luźna guma?
Tak.
Oho. I zaczęło się.
Dobra.
Dobra, Paweł, słuchaj, przegadajmy.
Tak?
Zaczęło się lato, a z latem wakacje.
Tryharda.
Już znacie dokładnie, którędy trzeba jechać i gdzie są punkty.
Wow. Ren!
No nie.
Ren, co ty zrobiłeś?
Więc ja proponuję, żebyście trochę odpuścili.
To ten słupek mnie porobi.
O, pomogę ci, czekaj. O, dobra.
Bertbert, odpuść mi, przestań.
Tylko kosztem drzwi.
Dawno się nie widzieliśmy.
Trochę mi się odechciało.
Bądź przyjaciel.
Jak się dawno nie widzieliśmy?
Domyślam się. Kosztem drzwi.
Widzieliśmy się jakiś tydzień temu.
Jeszcze ten słupek.
Dobra, dobra.
Dobrze, strzelajcie do niego.
Sam się strzelaj.
No nie we mnie.
Nie mogłem już wyminąć. Bliskie spotkania 7.
Dobra.
stopnia.
Chyba 10. masz na myśli.
Dobra, czekaj, gdzie tu jest kolejny punkcior? Przestań, nie jedź za mną!
Jeśli mamy jakieś ograniczenie, to najwyższego.
Nie jest za mną.
Nie tędy.
Nie tędy droga.
Not this way. Oh, hey, oh.
Dobra, spokojnie, pojadę sobie gdzie indziej, jak macie problem. Proszę bardzo.
Ła.
Ale my nie mamy problemu.
Pojadę sobie z drugiej strony, wjadę. <laughs> Żartuję, żartuję.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, przecież nie będę wjeżdżał w tej samej strony,
A no.
Ła!
nie?
Nie zdążyłem.
Skądże? Że też nikt nie został tutaj i nie pilnował, nie?
No bo my to tak nie ten...
No bo to jest policja podstawowa, początkująca.
No i co jest? No tak jak ty z Akademii Policyjnej, żeś wyszedł. Stwierdziłeś, że bardziej ci się opłaca być bandytą niż
Hehe.
Ej, Boże, czemu do mnie strzelają?
policjantem.
Przebiją mi opony jeszcze.
No i dobrze.
Gdzie stoisz z tym strzelbą?
No właśnie, strzelajcie w opony mu, strzelajcie.
Przynajmniej czy tędy można przejechać? Chyba niezbyt.
Stoi ze strzelbą na samym środku i myśli, że świeci.
No bo świeci, bo szczelba. Nie rozumiem, o co ci chodzi.
No Bert, weź się napakowałeś tym teraz. Ja
Gdzie on jest?
Ej, no guys, help me please.
chcę być jako jedyny, który to zrobi.
Trochę.
Ale no jesteśmy za daleko, żeby ci pomóc. Znowu mnie też porobił słupek. Co jest?
Dawaj, jadę, jadę, jadę.
<laughs>
Blokujcie go, no go.
Próbujemy dojechać, ale...
Ja sobie sam nie dam rady z nim.
Spokojnie, będzie dobrze.
Nie
Nie.
Chodź tu.
masz wyjścia, musisz się pokazać jako ten lepszy.
Rany, wywaliłem się na czymś.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dobra.
Gdzie on jest? Halo!
Tu jest, no. Dobrze, Ren, dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Wow, Ren, ty łobuzie!
Byłbym szybciej, gdyby nie ten słupek.
<laughs>
Jerona, 3 radiowozy za mną jadą, nie?
Wywróć się, dobra, mam go.
Chyba nie.
No chyba paruwa jest.
Możesz mieć co najwyżej, nie wiem.
Ej, no on ma za dużo czasu.
O, dzięki.
Nie!
Nie, kto to? Jeszcze tak, pchnij mnie jeszcze.
Dobra, bierz go tam.
Dobrze.
Bertbert, przesuń się!
Nie!
No, nie no, on ma przepych mocny strasznie.
Wypad!
Dobra, robię wam miejsce.
<laughs>
Dobra, jadę.
Follow me, Rangers.
Ciężko go utrzymać w jednym miejscu.
Musimy stworzyć mega radiowóz.
Dobra. Ale full skupienie, totalnie.
Mega, tak. Mega, mega radiowóz. No i znowu.
I myk! Tutaj gdzieś przejechałem tędy.
Tędy, tamtędy, zdecyduj się.
Dobra, pojadę teraz tędy tu, teraz pojadę tędy.
A, blablabla. Nawet nie dotknęłam go tylko.
O, tak, dobra.
Pewnie na padzie gra.
Pewnie tak.
Nie, no na klawiaturze z myszką, no jak na padzie?
Myszką? Wypuść tą myszkę.
<laughs>
Nie wolno tak bawić się. Znaczy co? <laughs>
Przestań!
Ej, no, on to zrobi zaraz, no.
No ale...
Za dużo czasu ma.
Pa, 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 pa. Dobrze, dobrze, full skupienie, pełne emocje!
Daj.
Pełne gacie mam!
Komu się da?
Znowu słupek.
Au.
Pełne gacie tego, jak to się nazywa. Ej, to chyba nie tutaj.
Żwiru.
Żwiru.
Łapać go!
Weź się zablokujcie.
Łapać go! Blokuj, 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 dobrze.
Pyk, patrzcie, i teraz na wsteczny będę uciekał.
No nie gadajcie.
Gdzie?
Nie, jednak nie. Dobra. Nie mam innego wyjścia, patrzcie teraz. Fuch! Nie, nie wyszło. Dobra, spoko, to inaczej.
I musisz pomóc przerwę.
Ej, 56 sekund zostało.
Nie zdąży.
No.
Ja zablokowało mnie coś tutaj, nie wiem.
No mów. O nie, on musi tu wjechać, uwaga.
Przesuń się, Bertbert, przesuń się! Wypadł stąd!
O nie, paliłem się już.
Palisz się.
Co, Ren się zapalił?
O nie.
Tak, <laughs> się
No?
Jakim cudem?
zapali.
Stary!
Spłonął. Nasz policjant spłonął.
Bo <clears throat> zawisłem w miejscu.
No i zostaw ten punkt. Chodź tu, paruwo.
Dobra, mam punkciora.
Ale, halo! Where are you?
Dobra.
No nie mogę <laughs> zawrócić.
Dobrze, ostatni punkt, ostatni punkt, jest, pyk!
Nie, no.
Mam to! Uciekłem! Mam 10 milionów w bagażniku!
Tak, chyba dwa.
Znaczy 15 punktów, to 1,5 miliona w bagażniku mam.
Chyba masz 2 grosze tam. Bo to za lekkie było.
Tak jest, moi drodzy. Proszę o GG dla zwycięzcy.
Bądź przeklęty.
No.
GG? Dla mnie.
<laughs>
Dobrze, GG dla mnie.
I tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa.
Jak to? A dogrywka?
Pa, pa, do następnego.
Ej, jak chcecie dogrywkę, to nie ma problemu, słuchajcie, no możemy nagrać kolejny
Nauka.
W następnym
Nie
odcinek.
odcinku.
chcę.
Widzowie dadzą znać. Ja się znowu spocę troszeczkę i będzie dobrze.
Pa, pa!
<laughs> Hej, trzymajcie się. Dzięki, że zostałeś do końca. Jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, koniecznie obczaj go tutaj. Wystarczy kliknąć. Gdzieś tu w tym miejscu. Tak.